No witam. Dzisiaj moja aktualizacja cytrusików. Pięknie rosną. Przejdziemy, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Tutaj mój cytrus, yy, którego kupiłem jako cytrus australijski. Okazało się, że to jest cytrynka, bo tak kwitnie. Na sto procent cytryna. W tym roku pierwszy raz zakwitła. No ale cóż, dobrze, że kwitnie i jest w porządku. Następny jeszcze ma owoce. Nie wiem, to jest limonka czy kumkwat, nie wiem. E, to jest skierniewicka. Zobaczcie, jak ładnie kwitnie. Znaczy ona zrzuca, ona tyle nie będzie miała owoców, ona trochę kwiatków rzuci, ale, ale i tak jest fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Piękne liście wybarwione. Następny cytryna variegata. Ona tak kwitnie, nie wiem co się stało, ale zrzuciła dużo. Może miała przesuszone, troszkę mam e, za małą doniczkę do niej, ale trudno się mówi. Jeszcze, pa, jeszcze, oj, pardon, pod słońce, jeszcze parę cytryn wisi niezerwanych, trzy cztery, ale też już ładnie, ładnie zakwita. Do, e, to jest chyba kumkwat, jak się nie mylę. I też, też te owoce to już są do rzucenia, muszę je pozrywać, bo one są już wiszą od tamtego roku, ale jeszcze nie kwitnie, zaczyna dopiero kwitnąć. A czy to u mnie nie jest takie popularne drzewo, bo nikt nie chce tego jeść, bo one są kwaśne, no ale nieraz do herbatki, do czegoś. Pomarańcza. Jeszcze jedna się została na drzewie. E, tu są już jeszcze, jeszcze są e, niedojrzałe, ale to jak z jakiegoś późnego kwitnięcia. Jeszcze, jeszcze zaczyna kwitnąć, ale już też ma, e, też ma owoce. Znaczy ona jest dobra, tylko ona musi długo, długo, długo postać, bo jak ją na wiosnę spróbowałem, to była w miarę kwaśną. Dosyć kwaśnawa była. Teraz ostatnio spróbowałem, już jeszcze myśl, jeden owoc został i jest naprawdę słodką pomarańczą, ale nawet efektywnie wygląda, ee, <laughs> jak ją trzymamy tylko na drzewie dla ozdoby. Pamelo moje ładniej, ładnie już, yy, ładnie już zaczyna yy, znowuż kwitnąć. Tylko że wiadomo, ja kwiatki zrywam, zostawiam trzy cztery owoce. Jeszcze mam tu dwa owoce się zostały. Czekam. Ale już myślę, że one są już do, do zerwania. Yy, bo w tamtym roku jak spróbowałem dosyć wcześnie, to były jeszcze kwaśne. I no coś, znaczy gorzkie, gorzkie czy... No nie, nie szło, nie szło tego, tego, tego dobrze. Zobaczymy dzisiaj.
To jest fajna, fajna pomarańcza. A nazwę to ma wam pokażę, jak gdzieś napisane jest. Albo piszę. Ara, Aranko, czy Aranko Sigunello. Bardzo słodką, bardzo słodka pomarańcza. Nie są duże pomarańczki. One jak wyglądają jak gruszki, ale naprawdę bardzo dużo słodyczy. Tu też skierniewicka. Miała też dużo owoców, rzuciła parę. Parę sztuk jest na niej. To nie wiem, nie wiem, nawet nie ma, chyba nie ma karteczki. Jeszcze nie kwitnie. To to też jest z tych, co kiedyś tam gdzieś kupiłem we Francji i to jakoś miało być pomarańcza czy mandarynka, ale to prawdopodobnie jest cytryna, bo ma podobne liście do tego. Limonka. Jeszcze się nie doczekałem, jeszcze się nie doczekałem na niej owoców, ale kwitnie. Znaczy było wczesną wiosną w szklarni stała, zakwitła. Miała dużo kwiatków, ale jak ją wystawiłem, no wiadomo, gdzieś słońce, wszystkie kwiatki zgubiła, ani jednego owocu nie zawiązała. Wiąże, teraz mają kwiatki, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj była, to, to jest pomar pomarańcza Lane Latte. Lane Latte, nie wiem, czy dobrze czytam, z angielskim u mnie kiepsko, ale też zakupiona bardzo, bardzo smaczna pomarańcza. Jedną, jedną miała w tym roku, bo chyba jak ją kupiłem, to już miała e, jeden owoc i się i utrzymała go do końca. Przesadziłem. Teraz zerwałem owoc, dopiero zakwitła. Teraz ma bardzo e, parę kwiatków, jest, zostawiam trzy cztery pomarańczki. Skierniewica, poma- e, cytryna. Owoce, jeszcze kwitnie. Zwykła jakaś cytryna moja. Już jeszcze parę cytryn, parę cytrynek ma. Bardzo duże drzewo. Skierniewicka. Jeszcze jeden wisi. Ale zobaczcie, ile ona ma owoców. No to są cytryny, które jest niemożliwe. No jeszcze tu jest jedna nawet, ale gałąź złamana, ale jeszcze jest, jeszcze jest. Ech, mój grejpfrut. Jeszcze się uchował jeden. Bardzo smaczny, tylko grejpfruty naprawdę muszą długo wisieć na drzewie, żeby były yy, smaczne. Ale zobaczcie, ile ma kwiatów. I owoce też już ma małe gdzieś, nie, no już nie będę szukał. Idziemy teraz małe. Tu jest moja cytryna z pestki. Szykuję, chyba z pestki. Tak, z pestki. Szykuję ją na yy, zaszczepienie. To na pewno jest mandaryna. Mandarynka. Mandarynka, tak.
Tangelo, Tangelo, coś takiego. Yy, nie wiem, ale chyba już jadłem z niej. Ale coś to ona ma takie czarne, nie wiem, czy nie ma tarcznika, muszę ją przejrzeć. To też pomarańcza. Już ma ładne pomarańczki zielone. <clears throat> A to jest też chyba <clears throat> pomarańcza. Ona ma takie fajne, duże kolce, wam pokażę, jak znajdę gdzieś. O, zobacz. Zobaczcie, chyba najgorzej kolczasta, jaka może być. <clears throat> To też jest pomarańcza. Ale nie wiem, czy ona ma kwit. Nie, ja gdzieś tam jakieś... Ona już kwitła, gdzieś tam ma ze cztery owoce. <clears throat> Tutaj mamy maicho. To jest chyba, to jest chyba, nie wiem, to jest, ale pomarańcza to będzie. <clears throat> Mandaryna prawdopodobnie, bo biały kwiatek. Oczywiście. Następna mandarynka to już yy, yy, bardzo też miał jedne duże, było na drzewie, zostawiłem trzy cztery mandarynki. Bardzo duże miała mandaryny i jakie słodziutkie. <clears throat> Mam tych gatunków naprawdę. Już nawet sam, nie, sam tego nie kontroluję. Ale wszystko ładnie. Zaraz będę podlewał, pokażę wam jakim nawozem. W porządku, to też jest bez karteczki, ale myślę białe kwiatki to jest albo mandarynka prawdopodobnie. A tu jest mandaryna, która cały czas jem. Mandarynki. Nie ma dużych, ale naprawdę to są mandarynki, które są jeszcze zielone, ale skórka ładnie, o, ładnie odchodzi, słodziutkie, słodko-kwaśne, całkowicie inny smak niż mamy w sklepie. Dużo, dużo, dużo inny, inny, lepszy smak. Tu mam jeszcze pomarańcze, które mi się zostały. Konsumuję sobie, bardzo słodziutkie. Już kwitną, tu są już, tu są już małe też. Yy, ładnie rośnie. Zobaczcie, jakie zieloniutkie liście. Ale powiem wam, yy, mam dobry nawóz, dobry nawóz do tego. O, pardon, że gdzieś w oddali piłę słychać, ale oczywiście to jest na wsi. Nie wiem, jak to się nazywa. Czy to jest, może napiszcie mi w komentarzu, czy to jest yy, limonka, czy to jest ten zielony, nie, nie kumfa, to jest pomarańczowy. Nie wiem, to nie, napiszcie mi, może na pewno wiecie, jak to się nazywa. Cytryna, ale ta cytryna jest inna, bo ona ma bardzo okrąglutkie, gdzieś widać, ma okrąglutkie cytryny. Też kwitnie, chyba moje jest najwyższe, najwyższe drzewo w donicy ma z dwa i pół metra.
Następna pomarańcza. Jeszcze parę się sztuk zostało. Są już zielone. Też pięknie kwitnie. Znaczy to już jest drugie jej kwitnięcie, bo już przykładowo tu już ma owoce. Nie wiem, czy gdzieś może pokażę wam, ale na dolnych powinna mieć owoce. O, tutaj będzie widać. Ma owoce, <clears throat> raczej owoce już zawiązane, małe, a ona jeszcze zaczyna kwitnąć. Myślę, że zaczęły teraz dużo mi kwitnąć. Jeszcze raz po tym nawozie to zastosowałem. I następna moja cytrynka. Ta już jest podłużna. Jeszcze ma owoce, ma duże owoce. O. Tu też ma zawiązane, a ogólnie też jeszcze kwitnie. Dobra, idę wam teraz pokazać. Pardon, że słońce, ale to rano nagrywam. Idę wam teraz jeszcze pokazać nawóz. Jaki nawóz ja stosuję? Nawóz to jest jara pomarańczowa. Naprawdę dobry nawóz do cytrusków, bo ma sześć, dwanaście i trzydzieści sześć potasu. Potas jest naprawdę do, do kwitnięcia, do zawiązywania, do zawiązywania owoców. Naprawdę, naprawdę jeden, jeden z lepszych, z lepszych nawozów do cytrusów. Ja na przykład stosuję na trzynaście litrów wody, bo mam tu oczywiście yy, wagę. Na trzynaście wiadomo pudełeczko, wiadomo od czego. No i po prostu cyk, stawiam i na trzynaście, na trzynaście, na trzynaście litrów wody, mam tą konewkę, stosuję od piętnastu do dwudziestu gram, odmierzam i mieszam sobie i podlewam, podlewam tym moje cytrusy. Co tydzień, znaczy no ja mieszam nawozy, bo mam też i różne, ale tak tego teraz zauważyłem, że już trzeci, trzeci tydzień podlewam non-stop i drzewa zaczęły, zielone liście się zaczęły bardzo robić i bardzo pięknie zaczęło, zaczęło mi to kwitnąć. Nie reklamuję, żeby nie było, nie reklamuję nawozu, to nie jest żaden filmik sponsorowany. Pokazuję wam, że naprawdę jest dobry, dobry nawóz. Naprawdę warto go kupić, trzy, <clears throat> trzy kilo nawozu, no nie pamiętam ile kosztuje, ale ile zapłaciłem, chyba czterdzieści coś złotych, coś koło tego. trzy kilo nawozu i naprawdę to starcza, nie wiem, na sezon powinno, no raczej ja mam dużo cytrusów, ale jak ktoś ma mniej, to powinno mu starczyć. A jeszcze tu mam oliwkę, którą kiedyś dostałem gdzieś tam jak cytrus, cytrusy kupowałem i pierwszy raz zaczęła mi kwitnąć. Znaczy kwitnąć to są owoce, no, zaczęła kwitnąć. Zobaczymy, czy utrzyma owoce.
No to co, ja podlewam. A tu jeszcze mam, bo nie pokazywałem. To jest mandarynka. Też już ma owoce i, cytr, i, cy, i cytrus. A tu jeszcze zrobiłem sobie na gałęzi buteleczkę założyłem i zobaczymy, czy yy, puści korzenie w tym. To będę miał odrościk fajnej cytryny. No co, jak filmik się podobał, jakąś tam łapkę do góry. Kto pierwszy raz, proszę spróbować, dzwoneczek. Filmy będą Wam się wyświetlać. No to co, do następnego.